Siemano ludziska, z tej strony Kebab, mam dla was gameplaya z Call of Duty Black Ops jeden. Za chwilę wam powiem, yy, skąd wziął się ta, ta, skąd się wzięła ta część Call of Duty na moim kanale, ale najpierw przejdźmy do tego, czego używałem w, w, w tym gameplayu. Yy, używałem yy, broni, która pasuje do tej mapy, jak widać, jest to mapa Jungle. Używałem M szesnaście bez kamuflaża, z tłumikiem, jak wiecie lub nie wiecie, albo teraz się dowiecie, <laughs> y, M szesnaście się używało na tej wojnie w Wietnamie, co ta mapa ma taki klimat, jakby się żółtków zabijało. Y, m, używałem atutów padlinożercy, doświadczonego i maski taktycznej. Nie mam żadnych nowych, lepszych, ponieważ y, dopiero y, zacząłem grać w tą grę na Xboxie. Miałem już ją na P S trzy, ale y, tam rzadko grałem i nie będę już na, tam grać w tą grę. Y, druga zapasowa broń to A S P. Y, żadnych tam granatów nie trzeba mówić, czego używałem, bez sensu. Y, teraz wam powiem, skąd się wziął, wzięła ta właśnie część Call of Duty. No więc pożyczyłem ją od kolegi, który też posiada Xboxa, i bardzo mu dziękuję za to, że użyczył mi tak dobrej gry. Y, Dopiero teraz zaczą- zobaczyłem, jaka ta gra jest fajna na Xboxie, ponieważ na P S trzy nigdy mi w nią nie szło, a poza tym miałem już ją po tym, jak wyszło Call of Duty M W trzy. Teraz y, chciałbym poruszyć temat ogólnie tej części Call of Duty, jak ona się innym podoba. Nie wiem, jak się podoba, ale mm, po części może wam powiem, dlaczego może się podobać, a dlaczego nie. Yy, więc pierwsza część to jest to, że więcej osób na pewno woli od tej, od tej części Call of Duty Call of Duty M W trzy, Modern Warfare trzy, yy, ponieważ jest ona tak jakby, wygląda, jakby była na innym silniku zrobiona zupełnie. Yy, zupełnie inaczej się gra. Yy, wszystko, mi też się bardziej podoba M W trzy, jest fajniejsze, yy, fajna jest tam sprawa z Moabami, niestety w Black Opsie jeden jeszcze tego nie wymyślili. Yy, I bronie. Bronie lepsze są w Call of Duty Black Ops jeden, bardziej oryginalne, takie klimatyczne. Yy, na przykład ta M szesnaście właśnie, o której wam powiedziałem, że jej używałem. Yy, Kolejną sprawą jest, są killstreaki, jakie w tej części Call of Duty są fajne, czyli psy, yy, strzelce śmigłowca i Ogólnie y, paczki, rakiety Valkyria, rzadko ich używałem w, na P S trzy, ale są fajne, szybko zestrzeliwuje się nimi y, różne y, śmigłowce, są, są dwa pociski, więc bardzo dobrze to jest zrobione. Y, jeszcze atuty, bardzo fajne, duch, y, bardzo dużo osób go używa. Y, jak używałem doświadczonego przy przebijaniu przez ścianę, jak się próbuje, y, jak wiadomo, szybciej się zabija. Y, nie mam czasu na omawianie wszystkich, ale jak y, wiecie i macie to Call of Duty, to wiadomo, jakie są fajne, jakie nie. Yy, różnicą między tym Call of Duty yy, a Call of Duty Modern Warfare trzy jest to, że Claymory, ja już sobie pierwszy dzień pograłem, Claymory o wiele szybciej wybuchają w Black Opsie jeden i nawet nie ma czasu, żeby się od nich odsunąć, uciec czy coś, żeby nas nie zabiły. W M W trzy jednak jest taki, że jest trochę mniej więcej parę, dwie sekundy czasu na ucieczkę od tych Claymorów. Chyba że się używa Stalkera Pro, to wtedy wiadomo, szybciej się ucieka. Bardzo oryginalne jest w tej części Call of Duty malowanie twarzy, jak wiadomo, niektóre się odblokowuje po y, tych, po prestiżach, niektóre można po levelach. Są bardzo oryginalnym pomysłem w tej części Call of Duty, y, jaką tutaj macie. Y, jeszcze kolejną sprawą, y, s-, kolejną sprawą są y, tagi klanu zrobione, można mieć czerwony, czarny lub coś. Y, no więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że gameplay się podobał. Jeszcze raz powiem, to była mapka Jungle. Jak się podobał, proszę o łapki w górę, subskrypcję. Dziękuję za oglądanie. Cześć.